Witajcie kochani, witam Was Mama na Budowie. Dzisiaj kolejny odcinek. Tym razem chciałabym się zająć tematem wyboru najemcy do wynajmowanego przez Was mieszkania. Dlaczego zdecydowałam się na ten temat w tym odcinku? Ponieważ e, z trzech ważnych e, punktów. Pierwszym punktem, ponieważ jest to bardzo kluczowy element każdej inwestycji i każdy rentier się z tym zmierza. Druga kwestia jest taka, ponieważ z uwagi na to, że rozmawiam z bardzo wieloma osobami na temat inwestycji w nieruchomości i osoby, które mają bogate doświadczenie w tym temacie, rzadko kiedy spotkały się z negatywnym najemcą, co rozumiem przez to pojęcie osobą, która nie płaci nam za najem, osobą, która dewastuje nam mieszkanie. I trzecią kwestią jest, jest twierdzenie, że uważam, że to jest bardzo istotny element bezpieczeństwa i powodzenia naszej inwestycji. Także kochani, ruszamy zatem do tematu. Na początku chciałabym bardzo Was prosić o subskrypcję mojego kanału. Także subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Będziecie na bieżąco z tematami i treściami, jakie wstawiam na właśnie ten kanał do sieci. Natomiast chciałam Wam powiedzieć, że moim celem i założeniem tego kanału jest wstawienie bardzo wartościowych treści, czyli takie, których nie uzyskacie na innych podobnych kanałach. Dlatego, dlatego zachęcam Was, abyście subskrybowali mój kanał Mama na Budowie. Kochani, przede wszystkim przekazuję Wam informacje w oparciu o moje doświadczenia, e, zarówno dobre i złe strony swoich inwestycji w nieruchomości. W tym temacie chciałabym szczególną uwagę zwrócić na bezpieczeństwo. Chciałam Was uczulić, że jeżeli macie na początku jakiekolwiek wątpliwości, już w zasadzie w momencie, kiedy osoba taka przekroczy Wasz próg mieszkania i macie jakąkolwiek wątpliwość, nie wchodźcie w relację z tą osobą, ponieważ w dalszym etapie może to się przerodzić, ta wątpliwość Wasza może się przerodzić w jakieś problemy z tą osobą. Także odradzam, jeżeli nie jesteście pewni. Ja na przykład oglądając każdorazowo mieszkanie, czy to do zakupu, czy to do wynajmu, na przykład wchodzę i zdejmuję buty. Taką mam zasadę. Często osoby, na przykład właściciele mieszkań mówią mi, niech pani, pani Magdo, niech pani nie zdejmuje butów. Ale ja mam to jakby w zasadach wychowania, że każdorazowo szanuję na przykład to, że osoba posprzątała takie mieszkanie przed moimi oględzinami i wchodząc na mieszkanie mam zasadę, że każdorazowo zdejmuję buty. Czy tą nieruchomość wynajmę, czy nie wynajmę, czy kupię, czy nie kupię, każdorazowo że tak powiem, zdejmuje buty. I w momencie, kiedy ja sprzedaję mieszkanie, czyli jestem po stronie jakby osoby sprzedającym, niestety, ale zwracam na to uwagę, bo ja też mam taki szacunek do osób sprzedających. Tak samo i mm, widzicie, to są małe niuanse, ale jeżeli ktoś wchodzi na przykład na, macie super podłogę, na przykład, no nie wiem, z drewna egzotycznego, tak mi się zdarzyło, że miałam takie mieszkanie, które chciałam właśnie zbyć i całe mieszkanie było pokryte deską z drewna egzotycznego, gdzie tak naprawdę okres sprzedaży był to okres zimowy i osoba taka wchodząc na przykład z butami um, zaraz po śniegu, wiadomo, że to się wszystko po prostu nosi po mieszkaniu. Więc y, zwracam na to uwagę. Y, może to jest mały niuans, jak dla mnie, dla kogoś może to się wydawać po prostu dużym, dużym punktem odniesienia. Ja, że tak powiem, ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że mm, przypadek miałam osoby, która jakby celowo chciała wynająć ode mnie mieszkanie, nie płacąc za to mieszkanie. A w związku z tym, że to był lokal wysoko e, jakby w standardzie wyposażony, czyli, czyli jakby samo mieszkanie było wykończone w wysokim standardzie, osoba ta jakby na początku wywarła dobre wrażenie, natomiast w późniejszym okresie niestety, ale płatności nie następowały. W momencie jakby chęci rozwiązania umowy z tą osobą, osoba powiedziała mi jakby wprost, że Pani Magdo, proszę mi w takim razie zapewnić lokal y, zastępczy, tak? Czyli jakby wyszukać mi lokal i po prostu y, ulokować mnie w tym lokalu. Także y, zachęcam Was po prostu do takiego y, po prostu posiadania oczu szeroko otwartych. Jeżeli cokolwiek Was wzbudza wątpliwości na początku, nie wchodźcie, że tak powiem, w takie relacje. Także ja jestem już jakby po tych doświadczeniach, jakby sytuacja była tego typu, że nawet w momencie zaistnienia tych problemów z tą osobą byłam w trzeciej ciąży, także było to dla mnie jeszcze dodatkowy stres związany z, z ciążą. Ja nie mogłam spać po nocach, czy ta umowa się dobrze zakończy z tą osobą, no bo po prostu to była osoba, która jakby y, gdzieś tam od początku miała na myśli to, żeby wynająć to mieszkanie i celowo po prostu w późniejszym okresie nie płacić y, tych czynszów. Jeżeli ja podchodzę dzisiaj jako osoba y, wynajmująca mieszkanie w porządku i fair do swojego najemcy, to tak samo ktoś będzie w stosunku i fair podchodził do mnie. Czyli na przykład y, ktoś się dziwi, że ja w momencie zmiany najemcy y, zamawiam pana od prania łóżek i piorę za każdym razem łóżko po poprzednim najemcy. Ktoś się może dziwić, nawet sam pan, który, który dokonywał mi takiego prania łóżka, dziwił się, czy to w sumie ja mam zamieszkać na tym mieszkaniu, czy to osoba e, tak naprawdę e, nowa, e, która będzie wynajmu- e, Najmowała ode mnie ten lokal. Ja mówię, no nie, osoba nowa, która będzie ode mnie najmowała ten lokal. I pan jakby w szoku, że y, ktoś po prostu dokonuje y, prania łóżka całego. Natomiast widzicie, to jest moje podejście, że ja staram się podchodzić fair w stosunku do każdego najemcy. Możecie trafić na osobę, która wykorzysta jakby to podejście fair w całej tej relacji. I tak mi się po prostu zdarzyło. Ja jestem jakby bogata już o te doświadczenie i bardzo się cieszę, może z racji całej, całej sytuacji cieszę się, że natrafiłam na ta, w takim etapie życia na tą osobę, bo jakby cała sytuacja skończyła się tym, że podpisaliśmy ugodę. Pan już ma do mnie nie dzwonić, jakby nie pisać do mnie es em esów, ja pana zablokowałam całkowicie. Mało tego, pamiętajcie, że nawet dobrze podpisana umowa nie świadczy o tym, że jesteście w pełni bezpieczni. Niestety prawo w Polsce jest jakie jest, także zwracam na to szczególną uwagę. Podsumowując dzisiejszy temat wyboru najemcy do Waszego lokalu mieszkalnego, jaki macie w posiadaniu. Przede wszystkim musicie mieć dobrą umowę, skonsultować ją z prawnikiem. Nawet jeżeli ona będzie kosztowała więcej, to nie bójcie się za to zapłacić, ponieważ jest to podstawa i to, co macie w rękach, to tak naprawdę jest podstawą do dalszych ewentualnych roszczeń. Kolejna sprawa to yy, zwracajcie uwagę na to, jak zachowują się tacy typowi kandydaci na wasze mieszkanie, czyli jak zachowują się przyszli najemcy. Małe niuanse mogą powodować to, czy wynajmiecie takie mieszkanie, czy też nie wynajmiecie. Kolejna sprawa jest o pierwszym wrażeniu. Pierwsze wrażenie, jakie macie na temat tej osoby. Słuchajcie, w mojej ocenie pierwsze wrażenie na przykład było wątpliwe. Może nie tyle co złe, ale wątpliwe, jeżeli chodzi o tą osobę. Jeżeli jakąkolwiek wątpliwość macie, automatycznie powinniście, że tak powiem, zmienić osobę. I kolejna sprawa, nigdy nie róbcie i nie wynajmujcie mieszkania w pośpiechu, nawet jeżeli to ma zaważyć na waszym, nie wiem, miesiącu przystoju na waszym mieszkaniu. Akurat w moim przypadku było tak, że wyjeżdżałam na wakacje z całą swoją rodziną i mieliśmy tak naprawdę tydzień do wyjazdu. Wiecie, jak to jest przed wakacjami. Każdy martwi się o y, swój bagaż, o różne kwestie inne, y, o samochód, o ubezpieczenie, o zapewnienie wszystkiego, co jest potrzebne na wakacje. A mało osób jakby poświęca czas wtedy na sprawy, które nie są pierwszorzędne. Nigdy nie wynajmujemy mieszkania w pośpiechu. Zawsze podchodźcie do tego jako bardzo ważny punkt i element Waszej inwestycji. Jeżeli to ma świadczyć o powodzeniu Waszej inwestycji, na spokojnie umówcie się z y, z pięcioma osobami, tak? I spokojnie wybierzcie, taką selekcję po prostu zróbcie, tak, na e, przyszłego najemcy, bądź jeżeli czujecie, że pierwsza bądź druga osoba będąca na Waszej nieruchomości jest tą właściwą osobą, okej, ale nie zachęcam do tego, aby wynajmować mieszkania w pośpiechu, tylko dlatego, żeby uniknąć na przykład miesiąca przestoju, bo Was na przykład za chwilę nie ma, jutro wyjeżdżacie, jutro Was nie ma. Także e, na spokojnie e, prześledzić sobie jakby tych kandydatów i dokonać selektywnej i subiektywnej oceny i następnie podpisać umowę i przekazać klucze do mieszkania. Pamiętajcie o tym i zachęcam wam, Was jeszcze do jednej kwestii. Może to być bardzo kwestia, która odrzuci jakby dużą, dużą społeczność osób zainteresowanych Waszym mieszkaniem, ale stosowanie co najmniej dwukrotności stawki czynszu. Dlaczego? Dlatego, ponieważ nie myślicie nad tym w tym momencie może, w, w tych kategoriach, ale jeżeli dojdzie do jakiegokolwiek jakby sytuacji konfliktowej, to dwukrotność stawki minimum, stawki czynszu pozwala nam na zapewnienie i opłacenie w przypadku niepłacenia, nierzetelnego najemcy, zapewnienie jednego okresu płatności i dwa ewentualnych drobnych usterek na nieruchomości, tak? Nikt o tym nie myśli na dzień dzisiejszy i każdy, kto czyta takie ogłoszenie spośród ofert, dwukrotność stawki, no ale dlaczego? Przecież tak naprawdę każdy chce tylko wysokość stawki czynszu, tak? Natomiast y, miejcie oczy szeroko otwarte, jeżeli celujecie w grupę rzetelnych najemców, to y, taki rzetelny najemca będzie to rozumiał, to raz, a dwa, taka osoba po prostu mając większy zasób gotówki jest po prostu innym klientem. Automatycznie selekcjonujecie sobie tych potencjalnych klientów na Wasze mieszkanie. Także kochani, mam nadzieję, że w tym filmie przedstawiłam Wam bardzo wartościowe treści. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was, abyście subskrybowali, dali łapkę w górę. Dla mnie to będzie sygnał, że przekazuję Wam wartościowe treści. Będę starała się przekazywać Wam wiedzę w, maksymalnie w pigułce, która będzie świadczyła o powodzeniu Waszej inwestycji. Także zachęcam Was do tego, abyście subskrybowali, polecali mój kanał i widzimy się na kolejnym filmiku. Dziękuję za wysłuchanie. Pa, pa. Cześć. Do usłyszenia.